Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej edycji Bitwy na żądanie. Widzimy się na początek w kwalifikacjach, a ponieważ dosyć dawno nie było tej serii, a pewnie sporo widzów przybyło do tej pory, pokrótce chciałem tylko wyjaśnić, na czym polega bitwa na żądanie. Otóż pokazuję tutaj pięć screenów z W O T Replays. Są to powtórki, które do mnie nadesłaliście głównie jako epicka bitwa, natomiast z jakiejś przyczyny one przeze mnie nie zostały obejrzane, zostały jakby odrzucone, natomiast wpadają tutaj do takiego worka, nazwijmy to, który przeznaczam właśnie na bitwy bardzo dobre, natomiast które według moich standardów nie są bitwami epickimi, ja ich nie widziałem i wspólnie tutaj zastanowimy się, to znaczy wy zagłosujecie, którą bitwę mam pokazać i skomentować. Bitwy, której nie widziałem, będzie to komentarz jakby na żywo. Po przedstawieniu kandydatów jest ankieta, w której bardzo Was proszę o głosy. Ta ankieta jest otwarta przez kilka dni, później ją zamykam, sprawdzam, która powtórka zebrała najwięcej Waszych głosów i po prostu w możliwe, w możliwie jak najszybszym terminie nagrywam taką powtórkę, wrzucam na kanał i oglądamy wspólnie, co wybraliście, czy wybór był słuszny, czy też nie. Bitwa może być nudna, może być epicka, wszystko jest możliwe. Myślę, że zasady są jasne, także zaczynamy od pierwszego kandydata. Pierwszym kandydatem jest Siwy osiem sześć osiem sześć z klanu P M H C dwa na T sto dziesięć E trzy. Jak widzimy, zdobył on tutaj odznakę mistrzowską, as pancerny, duży kaliber, stalową ścianę oraz wsparcie. Jeśli chodzi o dane szczegółowe, widzimy ponad dziesięć tysięcy obrażeń oraz prawie tysiąc pięćset czystego expa na dziesiątce, co jest świetnym wynikiem. No i pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja takiej bitwy nawet nie obejrzałem i nie jest ona w epickiej bitwie, ponieważ obrażenia są rewelacyjne. Otóż dlatego, że głównym wyznacznikiem tego, czy taką bitwę w ogóle obejrzę, czy zakwalifikuję do epickiej bitwy, w pierwszej kolejności jest ilość fragów, która, która, znaczy, yy, którą zdobywa drużyna przeciwna. Yy, I w tej sytuacji jest to po prostu yy, tak, że w drużynie naszego bohatera zostało czterech żywych graczy, yy, a ja po prostu za bitwy epickie uważam raczej takie, że, że wy, wykończeni są wszyscy zawodnicy, a nasz bohater na przykład zostaje sam na trzech czy sam na pięciu wrogów i wówczas jest to wyciąg. A jeśli jest taka, powiedzmy, bitwa, że wygrywa się różnicą kilku czołgów, no to wówczas bitwa Wielce prawdopodobna jest taka, że ona oczywiście może być bardzo, bardzo dobra, natomiast jednak w rozrachunku ostatecznym no epicka według mnie nie jest, także dlatego ląduje tutaj i ma szansę się pokazać. Również bardzo zerkam na przejechany dystans. To jest drugi z moich wyznaczników tego, czy bitwę uznaję za epicką, czy nie i czy ją w ogóle zobaczę. Kilometr trzydzieści trzy to jest mało, natomiast oczywiście T sto dziesięć E trzy jest czołgiem wolnym, także tu akurat ten dystans aż takiej dużej różnicy nie robi. No i widzimy jeszcze szesnaście otrzymanych strzałów i ponad pięć tysięcy zablokowanych przez pancerz. Także to jest nasz kandydat. Jeśli chcecie, żebym właśnie tą bitwę skomentował, oddajecie głos na właśnie <laughs> tego kandydata. Dobra, bitwa numer dwa, którą chcę zaproponować. Dla równowagi coś lżejszego, czyli Luchs, odznaka mistrzowska, medal Fadina, medal Najdina, duży kaliber oraz specjalista, także bardzo, bardzo ładny zestaw medali. Oczywiście jest to na niższych tierach, ale u mnie nie ma dyskryminacji na, na to, że nie pokazuję powtórek z niższych tierów. tysiąc sześćset pięćdziesiąt obrażeń, aż jedenaście kili, czyli bardzo, bardzo dużo i ponad tysiąc trzysta czystego expa. Także bitwa również może być ciekawa. Do tego cztery i pół kilometra przejechane, także bardzo, bardzo dużo. Jest to na mapie Ukryta Wioska. No i również tutaj sytuacja taka, że zostało powiedzmy trzech naszych sojuszników, dlatego tutaj jakby przewagę według mojej opinii miała drużyna wygrywająca, czyli zostało ich trzech i wykończyli wrogów, także też tej do epickiej według mnie się nie nadaje. Natomiast bitwa może być bardzo, bardzo ciekawa, bo zestaw medali, ilość killi jak najbardziej bardzo, bardzo fajna. Trzeci kandydat jest to yy, Ruklerek, a tutaj nie powiedziałem, kto jest kandydatem, to jest Wojtek zero dziewięć osiem siedem sześć pięć, dobra. A tutaj teraz mamy yy, Ruklerka na M dziesięć Wolverine i widzimy, mapa to jest yy, Arctic Red Region, yy, odznaka mistrzowska, medal Pula, duży kaliber oraz specjalista, także też bardzo ładny zestaw medali, dwa i pół tysiąca obrażeń, no i trzynaście kili, także to jak najbardziej budzi respekt. I tutaj widzimy, że bitwa musi być zacięta, skoro został sam na polu boju, prawie tysiąc sześćset czystego expa. Wiemy na pewno, że nie został na pięć czołgów, bo nie ma medalu Kołbanowa. No ale co mnie w tej powtórce, powiedzmy, zniechęciło, żeby ją obejrzeć i zaprezentować jako epicką bitwę, to jest przejechany dystans. osiemset metrów, no to zdecydowanie wskazuje na to, że tutaj tak sobie myślę, że po prostu będzie strzelnica z jednego miejsca. Może, może być inaczej, nie wiem, natomiast też jakby ma to wpływ na to, że ta powtórka właśnie ląduje tutaj. Jeśli chcecie ją zobaczyć, czyli bardzo dużo killi, no to głosujecie na tą właśnie powtórkę. Kandydat numer cztery to jest Ronin jeden dwa trzy, również z klanu P M H C dwa. To jest tak naprawdę zbieg okoliczności, ponieważ nie faworyzuję żadnych z klanów, po prostu akurat tą powtórkę wybrałem do pokazania. Odznaka mistrzowska, duży kaliber, specjalista oraz stalowa ściana. Czołg to T pięćdziesiąt cztery, bitwa Malinówka. Tutaj również widzimy, że bitwa bardzo, bardzo, można by rzec, łatwa, ponieważ tylko trzy kile drużyna przeciwna zdobyła. Natomiast nasz bohater zrobił prawie dwa tysiące czystego expa i sześć tysięcy sto obrażeń, sześć killi oraz sześć i pół tysiąca ze światła, plus cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt, kilometr siedemdziesiąt dwa przejechany, także rewelacyjny wynik i myślę, że dlatego właśnie jest tak łatwe zwycięstwo, że nasz bohater tutaj absolutnie zdominował tą bitwę i po prostu sam ją wygrał. Natomiast no wiadomo, że, że wyciągu nie ma, raczej, raczej łatwe zwycięstwo okupione świetnym jakby tutaj rezultatem. Także jeśli chcecie zobaczyć na pewno trochę akcji, to możecie głosować na właśnie tą powtórkę. I ostatni kandydat to jest Paweł dwadzieścia jeden na I S trzecim, również ukryta wioska. Tutaj z medali tylko odznaka mistrzowska, duży kaliber i wsparcie, ale obrażenia naprawdę rewelacyjne. siedem i pół tysiąca na I S trzecim to jest świetny, absolutnie rewelacyjny wynik. Ja nigdy nawet się nie zbliżyłem do takiego wyniku. Także absolutnie świetna, świetna bitwa. Również tutaj widzimy, że do końca bitwy przeżyło trzech naszych bohaterów. Bitwa na pewno była zacięta, na pewno była dobra. Dwa kilometry przejechane, tysiąc pięćset odbitych strzałów, no i te siedem i pół tysiąca budzi respekt, także jeśli tą właśnie powtórkę chcecie, żebym skomentował, właśnie na nią będziecie głosować. Ankieta wygląda bardzo prosto, dam wam linka pod filmem, gdzie po prostu są, są te wypisane powtórki, wybieracie jakąś, klikacie głosuj i tyle. Także na tym polega ta zabawa. W tym odcinku dużo się rozgadałem, natomiast myślę, że rozwiałem wszelkie wątpliwości na jakiś czas i teraz wszyscy wiedzą, na czym polega bitwa na żądanie. Bardzo Was proszę o głosy i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie obejrzymy sobie wybraną przez Was powtórkę. Pozdrawiam, cześć!